Świnia. Świnia szarżuje na Wibor.
Fistaszki. Puszka.
Rozwija bardzo dużą prędkość. Szarżuje z powrotem na zombiaka. Znowu jej się nie udaje. Czy nastąpi kolejny zawrót? Czy nastąpi kolejny zawrót? Nie. Oddala się w rytmie czacza. Nieważne.
My chcemy coś latającego, tak?
Zawsze chcemy coś latającego.
Tak.
Och, jak ja dawno nie latałam żadnym mi. Widzę cię, Spartan 2. Widzę cię, Spartan 2.
Hello, hello.
Dobrze. A teraz biegnij, jakby się za tobą paliło, gdyż masz za sobą gracza.
Ty tak sobie, Ola, nie żartuj.
Kto powiedział, że żartuje? No ale jakby się paliło, to oznacza, że musiałbyś robić, wiesz, drifting w jedną, w drugą. Tak się nie biega, jak masz gracza za sobą. No nie, no nie przeszedłeś tego. Sorry.
Kula w łeb.
<laughs>
Zawiodłeś.
Jeszcze raz, z kamenki. <laughs>
<laughs> Taki teścik.
Dobra.
Jestem na górce i widzę... Ole, widzę.
No nie, to czekaj, ja ci pokażę, jak się zygzakuje. Widzisz, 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 aha! Sorry. Dobra, jestem już na trasie pod lotnisko, a moje skupienie jest równe skupieniu złotej rybce co 3 sekundy.
No, miałem kiedyś taką strały bez przerwy.
Ugotowały się chyba.
Nie wiem, co zrobiłem ze złotymi rybkami, tymi takimi typowymi welonkami. Ale to są po prostu takie sraluchy. Niesamowite. Jedzą i przelatuje przez nie. A rybki to różnie, ale w większości ugotowane.
Czy wy... Gdzie wy jesteście, Spartanie?
Jesteśmy w miejscu, gdzie były namioty.
I ich nie ma, jeżeli dobrze widzę.
Dopiero idę na lotnisko, no.
Właśnie obserwuję mur lotniska.
Dobra, to ja patrzę na drogę, czy nikt ktoś nie biegnie. Od lotniska. Pod tym rogiem.
Paweł, biegnie Hero z Space.
Skąd?
To ty? Nie, bez plecaka Hero. Koło mnie przebiega. Patrzy na mnie.
Widzę go. Co z nim zrobić?
Friendly! Friendly!
Yo, what's up, man? Hey, hey, whoa.
Hello, hello.
Hey man! Hey man!
Yo. Hey, what's up, guys? Just passing through.
Oh, okay, we good. Jezu. Ale miałam taką schizę, że to ty jesteś ty, ale była zła twarz.
Gdzie on jest? Za tą choinką, tak?
Tam gdzieś poszedł.
Mhm.
Tak jak patrzę teraz.
No to mało skupieni byliśmy. <laughs>
No.
Spinka! Spinka pod lotniskiem.
<laughs> Podchodzi Hirodori, klepie po ramieniu. Przepraszam, masz może fajki? Nie, nie mam. Okej. I za chwilę, ty, to nie mów Błażej. <laughs> Błażej nie pali.
<laughs> To plus minus dokładnie tak wyglądało. <laughs>
Dobra, możemy podejść, zobaczyć, co na lotnisku słychać, czy nie ma jakiegoś heli. Chociaż w
Czy potem idziemy na róg? Na fuj, na Devila?
Możemy.
sumie tak, bo chyba tam większa jest szansa na helikopter niż na tym lotnisku, co?
No.
Ale to trzeba byłoby okrążyć lotnisko, żeby na Devila pójść, tak?
Tak.
Wbiegłem w ten lasek, zobaczę, co stąd widać.
Królik. Spartan 2. Zombie.
Ola spotuje, widzę. Dobrze, dobrze.
Zombie. Krzaczek. Choinka.
Ale na razie idziemy fajnie, bo idziemy w szyku, wiemy, gdzie jesteśmy, jest gites.
No ja mam odpalonego GPS-a, jakby coś się spierdoliło.
Dzięki za przypomnienie.
Właśnie, swoją drogą. To ja sobie ustawię Devila, co? W środkową wieżę jak zwykle.
Tak. Z dobrej strony podchodzimy.
Bo jesteśmy osłonięci przez choinki?
No i tutaj jest ta dziura w murze z widokiem na heli.
Tego heli, którego nie ma.
O, tego, właśnie tego. <laughs> Znowu ukradli. Ktoś spisał numery?
Kurwa nie.
Dobra, i będziemy musieli iść w takim razie na komendę do Elektro i zgłosić, ale to nie wiem. Mamy papiery do niego?
<laughs>
To co, może sobie wyznaczymy taki cel na przykład, żeby dobiec do spawn nad Wiborem. Przepraszam, nad Soborem.
Jaki jest spawn nad Soborem? Tam na Polance, tak?
Jest tak.
Tak. To powinno być w miarę niedaleko. Kurwa.
Widzę, widzę, widzę,
Kurwa.
widzę heli.
Aha.
Jest dokładnie przede mną Huey.
Aha.
No, ale uwaga, uwaga ludzie, bo on nie jest chyba na spawnie.
Jest ten, no, jak mu tam, kurwa, no, helikopter.
Znaczy ja zobaczyłem, że ona mówi jest ten i padła, więc zrobiłem dokładnie to samo. Biegnę za kamienie na polance.
Zombiaczek widzę tam sobie kica do heli. Zmieniam na snajperkę.
Zmieniam broń. Dobra, to jest snajperka, ja mam M4CCO. Podbiegam.
Ma zepsute szyby, to widzę.
Jako pilot. No dobrze nie jest. Jest pomarańczowy, zielony, pomarańczowy, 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 zero paliwka. Nie startuje.
To wygląda jak spawn.
Mhm.
W wyposażeniu ma dwa empty jerrycany, jeden full can, jeden main rotor assemble, jeden scrap metal. Czyli ktoś go próbuje naprawiać. Dobra, wysiadam. Sprawdzam go toolboxem.
Ile szyb była potrzeba? Jedna?
Dwie.
Dwie. To dwie szyby, dwa scrap metale i rotor potrzebny jest. Rotor mamy, scrap metal jeden jest, czyli dwie szyby i scrap metal.
No i dosyć dużo paliwa potrzebujemy. Górka. W górce jest bardzo dużo tych.
A, też w górce.
A jest od nas w tej chwili do górki jest około 2700, czyli tyle, ile biegliśmy tutaj z Devila.
No, to dobry pomysł.
Dobra, to biegniemy, tak?
Tak.
Do tej górki.
Tak, mam zaznaczoną górkę.
Biegnę z Olą. O, Ola ma lagi.
Dlaczego?
Bo się teleportujesz. Albo ja.
Sam masz lagi.
To też możliwe.
Taka wrzuta. Masz lagi w DayZ-cie. <laughs> Idę jakimś pasem zieleni, jest całkiem miło i przyjemnie.
Ja też.
Ja też.
Wam też jest miło i przyjemnie, ale fajnie, chłopaki.
Mhm. Jest super i w ogóle świetnie. Już prawie jakby deszcz nie padał tak normalnie.
Wiesz...
No, mnie już nie pada prawie.
No bo... Prawie. Taki
O,
O, właśnie przestał.
kapuśniaczek.
już nie pada.
W tej chwili.
<laughs> Tak, jest super. I mamy siłę ognia i w ogóle, i helikopter.
O Jezus Maria. Dobra, zginiemy, wszyscy zginiemy.
Ja chciałbym wprowadzić nowy trend, bo raczej chciałbym się powiedzieć, że nie to, że mamy siłę ognia, ale jesteśmy po prostu niezabijalni.
<laughs> Przebiegam pod drutami wysokiego napięcia do lasu i biegnę w kierunku górki.
This is Unit 1, Roger that. Zaczynamy coraz lepszym kodem gadać.
W oborze chodzą też zombiaki.
Ktoś podchodzi.
Ale wchodzi człowiek do... Tak, wszedł do obory. Czerwonego dachu.
Kto to był?
Survivor. Bez plecaka. Albo, czekaj, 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 to mógł być też Hero bez plecaka, którego już kiedyś widzieliśmy.
Jaka ta Czarnoruś mała?
Wpadamy na NPK i gleba. Miał broń?
Chyba miał. Młody, nie teraz.
Mamusia teraz zabije Bambi. <laughs> Podchodzimy?
Czy ja was mam ubezpieczyć z tyłu?
Wszyscy.
Czy ja mam też iść?
Bo nie wyszedł, prawda?
Nie wyszedł na razie.
Widzę szybę. Będę jej pilnował.
<laughs>
To, no co, to... Nie będzie Bambi kradł nam szyb.
Rozstrzelają, jak tylko się ruszy. Drobny mak. Samochód jest przed stodołą, widzę, stoi.
Tak, to ja.
A jesteś pewien?
To widziałeś?
Wiesz co, widziałem, że coś biegło, ale to mógł być zombiak, który biegł do ciebie, bo zombiak jeden wbiegł do stodoły. Od frontu. Jedziesz tym samochodem?
Tak.
Okej. <laughs> Tylko dzwona nie wypierdol.
Nie, spoko. Się trochę tam z policją droczyłem chwilę, bo w sumie...
Oj Boże.
Ale jestem, <laughs> nie zamknęli mnie.
Czy ty tyłem jedziesz tym samochodem, czy przodem?
Nie, przodem, on tak wolno jedzie.
Okej.
Boże, ja w ogóle... Dlaczego was zatrzymali?
A, tam, nie chcę się wkurwiać. Pizdu z nim. Jadę samochodem i teraz nic mi nie zrobią.
<laughs> Okej, jestem przed tobą, jakby co to mieli przy... Okej, okej.
<laughs> Okej, Ola prowadzi helikopter, ale samochód ja.
Że, a mogę nie wsiadać do twojego samochodu?
<laughs> Nie możesz.
Ale Błażej, bo my jeszcze szyby jednej nie mamy. Musimy znaleźć szybę do tego helikoptera, zanim wrócimy.
To może gdzieś tutaj jest.
No.
Wiesz co, przejrzałem teraz, że nie ma szyby w pobliżu. Przejrzałem te wszystkie chyba lokacje, które wskazywałyby na szybę.
A może zobaczymy, może pojedziemy do fabryki w takim razie, jesteśmy bardzo blisko.
Dobra.
O mój Boże, do fabryki? Naprawdę? Serio?
Tak.
Ale wiecie co, nie wjedziemy tam samochodem, tylko zaparkujemy w bezpiecznej odległości i podejdziemy.
A, okej, to już mi się bardziej podoba.
Gdzie jesteście?
Tak, okej?
Okej, okej.
Tak, spoko. Gdzie jesteście?
Ja przy samochodzie.
Dobra, ale nie wiem, gdzie jest samochód. Dalej?
Samochód jest na tej drodze, przy której leżałaś, jak patrzyłaś na górkę. Takiej polnej, ziemnej.
Prawda? Ja tu jestem, więc nie ma tu samochodu.
Czy jesteś na tym samym... Czy widzisz czarną krowę?
Nie, ale zieloną choinkę tak.
Okej. Czarna krowa jest przy zielonej choince i jak widzisz... <laughs> jak widzisz stodołę z czerwonym dachem, to tam powinnaś też widzieć samochód.
Dobra, jestem przy zielonym domu.
Czerwony samochód na brązowej drodze jest w dupę pijany Spartan w środku.
Na linii, tak, strzału.
<laughs>
Tak. Plus minus.
O mój Boże.
Dzień 126. Swoje życie w twoje ręce powierzam, Błażej.
Tak.
A co ty nie pij jeszcze, bo słyszę, że coś tutaj
Tankuję pojazd, żeby móc wybuchnąć z większym...
z przytupem zejść.
Tak, tak.
Fajerwerki, okej. Siadam. Tylko myślę, że może by nie jechać przez centralnie przez górkę, tylko część tych zapor przynajmniej ominąć.
Tam. Błażej robi świetny slalom.
Nie, tam.
No po prostu ja pierdolę. Najlepszy. A ja, o ja, o kurwa. Super.
Spoko, nie mam żadnego stresu.
Bym się zaczął modlić, ale nie znam żadnej modlitwy. <laughs>
Tam nie było przejazdu. Musiałem tędy. Tak, powiem wam, że to musi być strasznie niekomfortowa sytuacja. <laughs> Dla was. Znaczy dla Pawła na przykład, który tam ma 126 dzień.
No co ty? Mam jedynie 68 dni, nie?
Tak.
Błażej, który ma jakieś dwa, pewnie mówi, ta. <laughs>
<laughs> Te drogi nigdy nie były tak proste.
Skręcaj może tu na skróty.
Nie. <laughs>
<laughs>
Boże, dawno nie było tak naćkane, o co chodzi w ogóle?
To.
Staniemy się pasterzami na Twoją, Panie, chwałę, moc nasza pochodzi od Ciebie, ku Twojego chcemy zasiąść tronu.
Okej, to Ola...
<laughs> In nomine Patri et Filii <laughs> Spiritus Sancti.
Czyli Ola...
Boże, Boże, Paweł się nauczył modlić.
Nie, to jest akurat ze świętych z Bostonu, przed tym jak rozstrzeliwują gości.
Ole. Dobra, dalej nie jedziemy. Sprawdzamy.
Bezpieczna odległość, kurwa.
Ale się skitraliśmy. <laughs>
Zawsze to lepiej niż wjechać tam po prostu na gotowe. Idziemy na fabrykę.
Idziemy.
Ja cały czas idę, co wy robicie?
My od strony jeziorka podchodzimy tak bardziej.
Znaczy no trochę nie od strony jeziorka, ale od tyłu jednak. Na wypadek, gdyby ktoś był na górce snajperskiej czy coś.
Ja od boku idę.
Zombiak mnie goni. Teraz go zgubię.
Spoko, Błażej, dzisiaj z twoim flowem to zgubisz wszystko i wszystkich.
Dzisiaj, Ola, mamy dzisiaj w sumie endgame, żeby Błażej przeżył.
Tak. Jak mu chuchnę, to się przewróci.
<laughs>
Jest szyba.
Super.
Zajebiście. To nic więcej nam nie trzeba na razie.
Ile potrzebuję na niej miejsca?
Dwa.
Dwa.
Jeść, jeść.
Nie wiem, ile tam mamy z 5 tych kanistrów, to spokojnie powinniśmy odlecieć.
O ile heli nadal tam jest.
Przepakujcie się. Au, au.
Ła.
Okej, okej.
<laughs>
Wiesz co, Paweł, z całym szacunkiem, ale ja się trochę boję wejść do ekwipunku.
Znaczy, wiesz co, Ola, teraz to już nie ma to znaczenia. <laughs> Czy ty jesteś w ekwipunku, czy nie, to i tak jesteś w samochodzie.
Dobra, kierujcie mnie, bo nie pamiętam, gdzie był heli.
Dobra, będę kierował.
Uważaj, balustrada. Czy w ogóle
Tak, widzę, że balustrada.
barykada.
<laughs> Balustrada.
Wiesz, no jak to się wyświetla na twoim monitorze, to nie wiem.
Znaczy, to jest jedno, a co ja widzę, to jest drugie.
<laughs> Jakie śliczne, małe szczeniaczki.
O, przepraszam.
<laughs>
<laughs>
O, śmiercionośna barykada.
Kurwa, kurwa.
Spoko, spoko, spoko. Ten mur nie mógł nas powstrzymać. <laughs>
Nie, nie mów.
Dalej?
Tak, tak, jedź, jedź, spokojnie. Oj, samochód, samochód, samochód.
Boże, samochód, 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 samochód. Nie, Boże, co ty robisz?
Wysiadamy, wysiadamy, strzelamy. Strzelamy czy nie?
Wysiadać czy nie? Znaczy strzelać czy nie?
Nie, nie, odezwali się.
Hey there. Hey there.
Dobra, wsiadamy, wsiadamy i odjeżdżamy.
Bye bye. Bye bye.
Wsiadamy dopóki możemy.
Nie odjeżdżamy, bo nasz samochód jest czerwony.
No, niestety nie odjedziemy już.
Kurwa. To paliwo trzeba wziąć. Ja idę zobaczyć,
I main rotor, i wszystko.
Czy nas nie obchodzą?
co goście robią.
<laughs> Ala, weźmiesz?
No ja biorę, mogę wziąć dwa, mam szybę i dwa kanistry, są cztery jeszcze do wzięcia.
Kurwa, 225 km. I wystarczy jeden pijany kierowca, <laughs> żeby zrobić stłuczkę.
Jedzie coś? Coś podjeżdża pod górę, bo jedzie bardzo wolno. Chyba że nasz czerwony ma włączony silnik. Jak jest?
Ma włączony silnik.
Ach.
To wyłączymy.
Weźcie, kurwa, nie.
Lecę do niego po te jerrykany. Obstawiajcie tam od strony górki.
Mhm.
Mhm. Zaznaczam sobie to miejsce, gdzie mi się wydaje, że powinien być A Boże. On powinien być gdzieś tutaj. Ile było to? Paweł, pamiętasz?
71,59 bodajże.
51.
Biegnę na górkę do ciebie.
My się zderzyliśmy, prawda?
Tak. Znaczy, <laughs> głupio pytasz, bo <laughs> mogłeś ich ominąć.
Boże, ty w nich wjechałeś.
<laughs> Ty specjalnie skręciłeś, żeby się w nich wpierdzielić. <laughs>
<laughs> Nie, to nie było tak.
Jasne. Stary, wszystko mam nagrane.
Nie, to nie było tak. No nie wiem jak.
Nie, okej, jest okej, bo w dupę pijany, ale podjąłeś też decyzję jak hero, bo ja już byłem gotowy ich rozpruć. <laughs>
No w sumie też byłem na... Wysiadłem i od razu nie celowałem, ale stwierdziłem, jak zaczęli gadać, to że nie. W sumie czekałem, aż ktoś wysiądzie. Gdyby wysiedli, to bym oddał od razu strzał. Ty pewnie, Paweł, też, nie?
Nie, ja bym oddał wcześniej. <laughs>
<laughs> Czemu ja odbijałem w prawo, w lewo?
Moim zdaniem chciałeś się w nich wbić, ale to taki mały szczegół.
Wiesz co, szczerze mówiąc, naprawdę chyba nie chciałem, ale nie pamiętam.
Twój śmiech wskazywał na coś innego. I zobaczyłeś ich, zacząłeś jechać w ich kierunku i się śmiać.
Tak.
Okej.
A ten samochód
I...
Jak samochód?
sprawdzałaś, Adam?
Wiesz co, no właśnie przy nim jestem.
Mhm.
No właśnie widzę, że jesteś, ale tam pusty, tak?
Nic ciekawego. Nie ma nic w bagażniku, a dodatkowo jest trochę popsuty. Nie ma heli.
Nie ma o.
No.
Co my z tymi częściami zrobimy teraz? Będziemy sobie co, nimi rzucać?
O. <laughs>
Aport.
Samochód nie jeździ.
Nie jeść.
Ale nie wiem, dlaczego nie jeździ. Chyba koło ma rozwalone. A nie, nie odpala.
A jakby mu...
Czekaj, nie odpala, nie odpala. A, bo nie ma kompletnie paliwa.
O, mamy paliwo.
Mamy paliwo. No to dobry pomysł. To trzeba dolać.
Ale co my teraz chcemy osiągnąć? Hello? To ty? To ty? To ty?
Mhm.
Okej.
Co my chcemy osiągnąć właśnie? Co my byśmy chcieli? Ja chcę kompas i GPS-a.
To dostaniesz ode mnie w prezencie. Co jest za drzewkiem?
Znaczy nie, mogę zajebać młodszemu bratu, to nie ma problemu.
<laughs> To co, ja bym sprawdził dwie miejscówki, trzy miejscówki, czyli pojechałbym do Devila, a później bym pojechał na górę przy Krasnostawie i na lotnisko w Krasnostawie.
Dzień dobry, panie kierowco, proszę prawo jazdy. Tutaj OC, AC aktualne, dowód rejestracyjny pojazdu.
Słuchaj, ja chcę do bagażnika wsiąść do tyłu. Będę w bagażniku? Jestem w bagażniku. Dobra, nice. Nikt mi headshota nie przypieprzy.
Fajnie.
Jedź prosto. Skręć w lewo. Ładnie. Moglibyśmy tutaj stanąć przy choinkach i podbiec sobie.
Tak, ja też tak uważam. Właściwie możesz sobie wjechać w choinki, tak? Dokładnie. Wow, ja pierdolę, zginiemy tutaj. Dobrze, dzięki.
Wysiadam.
A, wysiadam.
Ustawiam Devila jako devil, devil, devil.
71,43 na łączeniu i lecimy.
Środkowa wieża, tak? Dobra.
Tak.
Tak.
I gdzie? Tam, dobra. O, jest.
<laughs>
<laughs>
Przypomina mi się ta sesja, jak wiesz, w środku nocy bez krwi, z rozmazanym ekranem gdzieś się nawzajem prowadziliśmy. Jest taka różnica, że jesteś zdrowy, jest dzień, ale <laughs> masz mapę.
Ekran nadal ci się rozmazuje.
Tak.
Tak.
Widzę Devila już?
Błażeja jeszcze trzeba zgarnąć.
Myślisz, że sam nie trafi?
Ale fajna choinka.
<laughs>
Okej, dobra. Trzeba zgarnąć Błażeja, wiesz?